Mogę tego. Nie, nie wrócę tam. O! No, nie mogę niestety wrócić, muszę polecieć na samiutki dół. A szkoda. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w 102 Dalmatians Puppies to the Rescue i bez zbędnego przeciągania jedziemy do poziomu, który zapowiadałem, że pewnie trochę spędzę praktycznie czasu, bo jest to poziom, tak jak było, tak jak widać wyraźnie, jest to karnawał, czyli w tłumaczeniu karnawał. Jakoś dużo nie trzeba tu mówić, myślę, w tym momencie. O, co to za żółwik?
Hi, Turtle. Who might you be?
My name is Shelby. Isn't that funny? Shelby. <laughs> Because of my shell. I kill me.
Yeah, I kinda thought that might be the connection. Hey, Shelby, what is this place?
Why, this is the carnival, of course. We travel around the world, bringing fun and excitement wherever we go.
I'm sure you do. Shelby, now you've got me doing it. Hey, is there anything you can tell me about the carnival in just a few short words?
Well, you need tickets for some of the attractions, like the roller coaster, the shooting gallery, and the fortune-telling machine. You can probably find some tickets just laying around if you look for 'em.
That's great, Shelby. I'll see you later.
No, więc właśnie ten żółw, który ma na imię Shelby, właśnie podpowiedział, co trzeba zrobić w niektórych przypadkach, żeby zgarnąć oczywiście niektóre bileciki. O! Akurat jeden tutaj jest teraz i to będzie żółty i z tego co pamiętam to chyba do tego, nie? Tak.
My trick knee is telling me you secretly love a chubby watermelon.
Nieprawda. Nie zgadłaś akurat, przepowiadaczu, bo nie lubię akurat tego arbuzów czy melonów, więc przykro mi bardzo, ale <laughs> to chyba niezbyt działa w tym momencie. Ale tak, to są akurat właśnie takie atrakcje, z tego co pamiętam właśnie jeśli chodzi o karnawał, że jeżeli zdobędzie się właśnie wystarczającą ilość tam tych biletów i tym podobne, to będzie można zgarnąć właśnie dużo atrakcji, które się dzieją akurat w tym. O! Dwa demony! <laughs> Słyszałem to. Hello, hello! I co? Jest zgarnięte coś? Jest bilet. Dobra, czyli chyba do tego polecimy. Więc w tym momencie mi się wydaje, że po prostu pokonywanie wrogów powoduje to, że właśnie odblokowujemy dostęp do niektórych tych atrakcji tego wesołego miasteczka. Dobra, o! Kolejny klaunik. Już cię nie ma. O, dobra. Kolejne tu są te kości i myślę, że tu mogę se stanąć na chwileczkę i niech się zgarnie. Na spokojnie.
No, i czyściutko jest praktycznie. I lecimy dalej, można powiedzieć. Ja zaraz powiem, o co chodzi z tym karnawałem, że dlaczego mówiłem, że trochę spędzę na tym poziomie trochę czasu i oczywiście takiej jakby można powiedzieć chęci. Dlaczego? No cóż, nie mówię otwarcie, że to jest mój ulubiony poziom, bo jest o wiele więcej także tych poziomów w tej grze, gdzie można się no rozerwać, prościej rzecz biorąc. Ale powiedzmy, że jakby tak patrząc, no zbierz to. O! Jeszcze tak kręcił i nie wiedział, czy zdobyć to, czy nie. Ale tak, akurat tu ciężko to zdobyć. No dobra, mam to. Do góry, dziękuję. I teraz tutaj, bo jest kolejny psiak do uratowania. Dzień dobry! O, kolejne nowe kwestie. Fajnie. Dobrze to słyszeć. O, stój, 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 stój. Bo trzeba zdobyć kolejne jeszcze. Chwila, moment. O. Dobra, dobra. Jeszcze będzie jeden? Dobra, jest w porządku. I powiedzcie mi, czy tutaj jeszcze coś jest? Nie, już nie ma. Możemy wracać z powrotem do głównej siedziby tego miejsca, gdzie znowu klaun na nas czeka. Tylko tym razem czekał nas już z kośćmi, których miałem tam obecnie chyba 20 ileś, tego co pamiętam. Ale dobra, tak jak podsumowując właśnie. Poczekaj tam, żółwiku, zaraz do ciebie dogadam, bo chcę z kolejnej atrakcji skorzystać. Tylko gdzie będzie ten? Aha, muszę się wrócić. Super. To teraz tutaj. Teraz to będzie chyba atrakcja numer 3, z tego co pamiętam. Którą będzie, uwaga, no to nie będzie diabeł, który czekał na nas akurat cierpliwie, tylko coś takiego, czyli znowu zbieranie tych kości na latanie. O, tego słowa szukałem. Więc trochę chyba tutaj czasu spędzę, coś mi się wydaje. Chyba że szybko to zbiorę zaraz. Dobra, ile jeszcze mam tego? Jeszcze trochę jest. Nie wiem, 3? 2? Nie wiem. <laughs> 3, 2, 1, mleczny start. A może tak stanę, żeby to zanalizować i przy okazji psiaka wezmę?
Stuffy in there.
Wybacz, ale ja cię nie zrozumiałem trochę. Nie wiem, o czym tam mówiłeś właśnie. Widzę cię! Ale czy zdobędę cię, to nie wiem tak naprawdę, bo będzie bardzo ciężko to zdobyć. O, dobra, kolejny jest. Tu chyba będzie kolejny właśnie tak na kącie. Ale dobra, może to dokończę w końcu tą myśl, o której myślałem. O, przy okazji jeden został, tak? Tak, tak, jeden, ale muszę przeanalizować, w którym miejscu on stoi, żeby już mieć go z głowy. To chyba będzie tu, z tego co mi się wydaje.
No, obróć się. A, źle obliczyłem. Nie, jednak, dobra, mamy to. Super. Możemy stąd wychodzić. Dobra, dokończając właśnie tą myśl związaną z tym miejscem, że jakby nie patrzeć z tamtego okresu praktycznie, jeżeli chodzi o ten poziom właśnie, to mi się wydaje, że przez niego chyba właśnie polubiłem te karnawały, bo powiedzmy tak, że miałem taki okres w swoim życiu, że wiadomo, nie lubiło się tak, nie wiedziało się, co to jest ten karnawał, nie wiedziało się, jakie tam atrakcje są, jak się było mniejszym i tak dalej. Aż w pewnym momencie chyba właśnie dzięki temu poziomowi, dzięki tej grze, chyba poznałem właśnie, czym jest dokładnie ten karnawał. Zaraz dokończę.
Hey, Puppy, I just remembered. There's a strange-looking man around here. He's tall, skinny, and ugly.
That sounds like Jasper Baden. A real creep, all right. Thanks, Shelby. I'll keep an eye out for him.
A, czyli znowu ten z pierwszego poziomu wrócił, z tego co słyszałem. O, bilet. Czyli to chyba będzie już atrakcja numer 4, czyli klasyczne, powiedzmy, strzelanie do kaczek. Dlatego mogę sobie tak postrzelać, można powiedzieć. O, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A, chwila. Zrobimy tak? O, dobra. I jeszcze chcę zrobić tu, bo mogę jeszcze to zestrzelić, żeby zdobyć kości. Ale myślicie, że tutaj będą? Otóż nie, bo jeszcze są tu w oddali. Chwila. Dobra, kolejny. I tak pozwólcie, że troszeczkę się ten uciszę. A zwłaszcza na tym ostatnim, bo ten ostatni będzie trochę przekichany do zdobycia. Dobra, udało się, świetnie. I tym lepiej. I przy okazji też kolejną kość właśnie zdobyliśmy. I oczywiście tego. O, checkpoint przy okazji. Przyda się. Kolejny bilet do atrakcji chyba numer 5, z tego co wyliczyłem, mi się wydaje. Wracałem właśnie do myśli, że dzięki temu poziomowi tak naprawdę poznałem ten karnawał i tym podobne, że polubiłem to po prostu. Do dzisiaj pamiętam, jak za młodu praktycznie, jak w moim mieście było właśnie taki typowy karnawał, czy coś się dzieje. Zresztą do dzisiaj też są, można powiedzieć czasami. To kiedyś lubiłem bardzo skakiwać na niektóre atrakcje, które się pokazywały, można powiedzieć. O, małpa, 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 małpa. Bo tutaj były kości na pewno. Dobra, 64. I zaraz dokończę, jakie ja brałem atrakcje, tylko pogadam już z tym Shelbym.
Hey, Shelby, what does the roller coaster do?
It goes up and it goes down.
Right, but are there cool hidden secrets on the roller coaster?
Maybe you'll have to see for yourself.
Roller coaster mówisz? No to się przejedźmy w takim razie. Zawsze fajnie będzie się jechać takim. Powiem tak, że raz mi się zdarzyło nawet, że pojechałem takim roller coasterem, ale zanim jeszcze polecimy, to muszę powiedzieć jedną rzecz, że jeśli chodzi o tego roller coastera, bo ja pamiętam. Wziąć jazdę tak i powiem tylko tyle. Czy pamiętacie to, co było z tego, z Metal Gear Solida? Gdzie trzeba było wciskać jeden przycisk? To dokładnie to samo trzeba zrobić tutaj. Ponieważ jeżeli nie będzie się wciskać w odpowiednim momencie, to nie zdobędziemy tych pączków, które tutaj są do zdobycia. Akurat mam już wszystkie zdobyte, ale będę jeszcze wciskał tak szybko, żeby nie było. Na całe szczęście przez to, że byłem tym razem przygotowany na to i miałem doświadczenie związane z Metal Gear Solidem, to o wiele, wiele łatwiej mi to poszło.
You're my hero.
A dziękuję bardzo, bardzo mnie to cieszy. Małpa, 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 małpa. Tu jest małpa. I zgładzona w tym momencie. Rollercoastera pamiętam też kiedyś wziąłem tak naprawdę i sobie pojechałem jednym. To prawda tu nie było duża odległość, ale była akurat dosyć przyjemna, bo to też jechało oczywiście w górę i w dół, gdzie trzeba było się dosyć trzymać. Do dzisiaj pamiętam jedną osobę, która praktycznie, jak czuła praktycznie, chyba według siebie tak naprawdę zagrożenie, to cały czas tylko <laughs> wrzeszczała i się trzymała drugiej osoby, takie coś w stylu, że proszę, trzymaj mnie mocno, bo zaraz wypadnę przez to. Normalnie praktycznie chciał mi się lać ze śmiechu. O, Shelby.
Hello, puppy. You know there's a magic wagon around here with a secret. Each time you go into it, you enter a different room.
Wow, is it real magic?
I can't tell you. As a member of the carnival, I'm sworn to secrecy.
No, to jest akurat logiczne, że nie możesz powiedzieć więcej, żeby była niespodzianka. Ale cóż, jesteśmy w kolejnym miejscu. Cześć! Diabeł jest zgładzony, a tu będzie teraz małpa zgładzona. Papa. O, i życie, które będzie już numer? Numer 10, więc mam już dziesiątkę praktycznie. Wracając do tego tematu, bo dzisiaj to się będzie przedłużać.
Oh, thank you so much.
Ależ nie ma sprawy. W końcu możesz wyjść i gdzieś nasikać. Brałem rollercoastera, ale takim moim, pamiętam, największym ulubieńcem, jeżeli chodzi o tego, jeżeli chodzi o karnawały, jakie były, to pamiętam do dzisiaj, ty, faktycznie to przenosi się w inne miejsca. A, to tak muszę to robić, dobra. Trzeba rozwalać te szyby. Zapomniałem, Jezu! To był typowy taki jumpscare, można powiedzieć. Jumpscare mniejszych tych. Bo spodziewałeś się, że tutaj jest kość, a tutaj było coś innego. Dobra. To szybciutko to rozwalimy i zaraz zgarniemy wszystkie kości.
Chcę wrócić, chcę wrócić, chcę tam wrócić. Czy gdzieś jeszcze mnie przeniesie? Tak, przyniosło mnie. Ale najpierw rozwalę was. O, pamiętam tą grę. Tu trzeba ustawić się w odpowiedniej linii, żeby to zgarnąć. Dlatego pozwólcie, że tu się ustawię. O, i powiedzmy tu, tutaj chyba, tu, tutaj. Mi się wydaje, że chyba tu, tutaj chyba. Nie wiem, czy tutaj. Nie, jednak nie, niestety tu nie. To jeszcze raz spróbujemy. Chwila, cyk. Zapomniałem się. Cyk, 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 cyk. Chyba to było tu. <laughs> Tak, nie mam dobrej pamięci. Można powiedzieć dzisiaj. To było chyba tu. Teraz to było chyba tu. Nie. Adi, pamiętaj dokładnie. Cyk, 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 cyk. Bo będzie ci tak przedłużać się. O, to chyba teraz tu będzie. Tu. I dobra, mamy to. Super. Teraz akurat już nie było problemu. Sorry za to, że akurat trochę to przedłużałem.
Excelsior! I'm free!
Pewnie, że jesteś wolny, ale trochę tak panikowałeś z tego, co widziałem, można powiedzieć. Że moim ulubieńcem takim, którym kiedyś brałem, jeżeli chodzi o karnawały, to były takie mini gokardy. Nie wiem, czy kojarzycie takie coś, że jak się wskakuje do takiego mini gokardu, to się jedzie na takim jakby terenie, którym można spokojnie tam jechać w kółko i praktycznie wpadasz na innych kierowców, którzy akurat tam jadą. To akurat muszę przyznać, było bardzo fajne. Ja po prostu uwielbiałem tą atrakcję. To była moja zawsze ulubiona atrakcja, jeżeli chodzi o ten plac zabaw, karnawał oczywiście. Gdzieś mi pokazuje, że jeszcze gdzieś jest jakaś tutaj kość. Teraz sprawdzimy, czy tak jest. A jest! Ha. To dlaczego mi to wcześniej nie pokazywało, cholera jasna? Musiał się chyba zapomnieć. Tak mi się wydaje. Dobra, to tutaj wejdziemy. Czy gdzieś jeszcze jest? Bo widzę, że brakuje mi tylko jednej ałałała kości. Więc zaraz ją zgarniemy. Była te właśnie mini gokardy, które były naprawdę takie super. Bo uwierzcie mi, uderzenie jak ktoś cię trafia, takim lekkim nawet uderzeniem, gdzie praktycznie jedziesz i nie wiesz, co się ogarnie, to naprawdę było fajne, że ja najchętniej w tamtym czasie, gdybym chciał, to mógłbym tak naprawdę cały czas to robić. I nigdy bym się tym nie znudził, można powiedzieć. I to jest taka prawda, można powiedzieć. Ale też pamiętam, że...
A dunk for a dunce. I wonder if Knows how to swim.
Ciekawe, gdzie on jest. Tu jesteś!
Where'd that mongrel get to?
Zaraz cię zgarniemy, spokojnie, tylko muszę zobaczyć. O, tu jest wyjście. Dobra, czyli już wiem, co trzeba zrobić tak naprawdę. Tylko go szybciutko przyprowadzę tutaj z powrotem. Bo gdzieś on tutaj był tak naprawdę. O, jesteś. Cześć, cześć Jasper.
<laughs> There's the mutt.
Chodź tutaj, chodź do mnie. Bo ja chcę cię zaprowadzić w pewne fajne miejsce, które myślę bardzo fajnie polubisz. Spróbuj mnie dogonić, jeżeli ci się uda. A wiem, że ci się to w życiu nie uda. O, dobra. O, proszę bardzo, teraz się uciszę.
You can't hide from me in there, runt. Hey, where'd he go? Uh-oh. I don't like the looks of this. Who's that? The poppy? And I do so hate the water.
Ale twoja reakcja była dziwna, że to szczeniak? Przecież przed chwilą go goniłeś. I dobra, jedynym sposobem, co trzeba zrobić, to 3 razy po prostu to wtrafić, żeby się zatopił. I tak oto zniknął w tym momencie i już go nie ma. To jest taka klasyczna zabawa właśnie.
I never should have left prison.
Nigdy nie powinienem opuszczać więzienia. Najwyraźniej chyba tak, moim zdaniem, przyjacielu, skoro tak uważasz. Ale cóż, chyba skończyliśmy wszystko, mi się wydaje, więc możemy tutaj wracać. Najwyżej, jeżeli czegoś zapomniałem z tego poziomu, to najwyżej wrócę poza nagraniami, nagram to, pokażę, czego właśnie zabrakło i po prostu odrobię to, gdzie będzie na 100%. Lumber Mill będzie w następnym odcinku. A czekaj, czekaj, szczurku, to na następny raz już będzie. Więc sorry, sorry, dziękuję bardzo, musisz przeczekać następny odcinek, który nie wiem kiedy będzie dokładnie, jeżeli chodzi o weekend, ale na pewno się pojawi, bo przypominam, że zrobiłem już rozpiskę Lumber Mill i zobaczmy. O, gdzieś pominąłem jeden element. A to właśnie ten, to przynajmniej w następnym odcinku na samym początku już będzie pokazane, co mi zabrakło. Ale cóż, myślę, że na ten moment mogę tutaj zakończyć odcinek. Tak też jak ja się tu z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!
Oh man, am I hungry or what?